Cześć, witam serdecznie. W tym nagraniu i w kolejnych opowiem o obligacjach skarbowych. Kilka miesięcy temu oglądałem taki wywiad z Traderem21 i on został zapytany właśnie o te obligacje skarbowe, czy on je celowo pomija w kontekście ochrony naszych oszczędności przed inflacją, czy po prostu zapomina, że takie coś istnieje. I trader powiedział takie jedno zdanie: obligacje skarbowe to bzdura. I zrobił parę obliczeń w głowie, coś tam policzył, ile będzie za pierwszy rok, ile za drugi. Też wtedy mniej więcej inflacja była na poziomie 8%, podawana przez GUS. On ocenił, że realna to jest 14%, więc takie po prostu rzucił kwoty z głowy, <laughs> coś tam powiedział. Ogólnie kontekst był taki, że to wszystko jest bzdura. Więc taka bzdura to nie wiadomo, co znaczy, tak? Nie wiadomo, to nie da się ilościowo ocenić jakoś, czy to znaczy, że na tym się nie zarobi nic, czyli że to jest w ogóle bezsensowny instrument finansowy dla takiej osoby, co ma oszczędności i chce jakoś chociaż je ochronić przed inflacją, czy to znaczy, że jest trochę słaby, czy bardzo słaby, czy właściwie to w porządku, ale są lepsze. Więc ja na przykład nie wiem, co ta bzdura miała znaczyć. Za to wiem, że jak się weźmie arkusz kalkulacyjny, to po prostu można sobie dokładnie policzyć każdy dzień w zasadzie, ile to będzie odsetek. I właśnie to zrobię w tej serii nagrań. Chciałbym w tych nagraniach wytłumaczyć ogólnie, czym jest obligacja ogólnie, czym są te obligacje skarbowe, gdzie się je kupuje, gdzie się je sprzedaje, kiedy właśnie są jakieś zyski, czy można to zrobić przed terminem, jakie są wtedy koszty. No i też wytłumaczyć dokładnie, o co chodzi z tym oprocentowaniem, że w pierwszym roku jest jakiś procent, później jest jakiś inny. Zobaczymy sobie, ile to jest po prostu. Może miał rację w tych obliczeniach, że to jest około tam tyle, ile on podał, ale ja chcę po prostu to zrobić metodą naukową, a nie metodą na... Chyba tyle. <laughs> Także weźmiemy arkusz, policzymy dokładnie, jak to się tam złoży po 2 latach, po 3, po 12, bo są różne te właśnie możliwości, no jeżeli chodzi o obligacje. Skarb Państwa oferuje te obligacje po prostu na różny okres czasu, na przykład na 10-letnie, 12-letnie, 6-letnie i te 12-6-letnie to są na przykład tylko dla tych, co pobierają świadczenia z 500+ i mogą te świadczenia właśnie zainwestować z powrotem w te obligacje rodzinne tak zwane. Jeżeli chodzi o oszczędzanie na emeryturę, można w ramach konta IKZE na przykład wykupywać te obligacje ze Skarbu Państwa, ale już nie te 12- i 6-letnie, te rodzinne, tylko, bo one nie wchodzą w to, nie można na emeryturę w ramach IKZE oszczędzać w tych 6- i 12-letnich rodzinnych. Można na przykład 10-letnie, tak? Czy jak masz na przykład 35 lat, to możesz 3 razy zrobić taki cykl, że po 10 lat będziesz oszczędzał w ramach tych 10-letnich, o ile będą za 10 lat znowu w ofercie. Ale teoretycznie jak możemy sobie policzyć na teraz, co by wyszło. Czyli możemy założyć, że na przykład masz 35 lat, przez 10 lat oszczędzać w tych 10-letnich, potem znowu i potem znowu, tak? Jakby ten zysk, co będziesz miał po tych 10 latach, znowu używasz, żeby kupić tamte na kolejne 10 lat i potem na kolejne 10 lat. Zobaczymy, co będzie na końcu, po 30 latach.
No, zrobię taki arkusz kalkulacyjny, będę go tworzył i tłumaczył, co robię. Będzie można go sobie pobrać i po prostu wpisać jakieś własne dane albo stworzyć własny arkusz na podstawie tego, co będę robił. Też to jest dobry moment, teraz mamy połowę prawie maja 2022 i jest zapowiadane to, że za chwilę wejdą jakieś nowe obligacje skarbowe, jakieś roczne i dwuletnie, które mają lepiej chronić przed inflacją. I to podejrzewam, że chodzi w nich o to, że one mają być oprocentowane jakby na podstawie stopy właśnie procentowej plus jakaś marża. No to też to tak do końca nie będzie dobrze, no bo jak mamy stopę procentową teraz, nie wiem, wydaje mi się, że około 5%, tak dobrze nie pamiętam, a inflacja zapowiadana jest na 12, to jakby dali nawet marżę 2%, no to będzie 7%, no to nadal przez ten pierwszy rok się nie uchronimy. No ale zawsze to lepiej, mniej stracimy, tak, w ten sposób, niż nie robiąc nic, albo robiąc na przykład to, że kupimy te, co obecnie istnieją skarbowe, które na przykład tam dają 4% w pierwszym roku. Więc ten instrument może być ciekawszy dla osób, które krótko chcą oszczędzać i ja dlatego też robię teraz to nagranie, żeby za chwilę móc się z tamtym porównać. Także to jest dobry moment, myślę. Także zapraszam serdecznie. Będzie troszkę matematyki bardzo prostej, ale no tak jest już w finansach. W finansach się posługujemy matematyką i nauką, a nie emocjami. Od emocji jest kultura, czyli na przykład książki i filmy i seriale i wiersze. <laughs> A tutaj jest matematyka potrzebna, więc jak ktoś chce działać w finansach, to musi to polubić. I przy okazji chcę zaprosić Was na inny cykl, który równolegle zacząłem nagrywać. To dotyczy Forexa i ogólnie tych instrumentów pochodnych i od razu powiem, ja nie zachęcam do Forexa, nie mówię, żebyś tam poszedł i od razu zaczął coś robić. To jest bardzo trudny rynek. Natomiast mam jakąś wiedzę o tym i chcę o tym opowiedzieć, co wiem. I w zasadzie na każdym kroku będę Cię przestrzegał, żebyś uważał i co tam robisz. I przemyśl to 1000 razy albo 2000 razy, zanim jakiekolwiek pieniądze położysz na Forexie. Ale jeżeli Cię to interesuje i właśnie też będzie troszkę tam matematyki i no trudno, no. To trzeba odrobić taką pracę, przebrnąć przez tą matematykę, bardzo prostą, ale jest. I to są rzeczy nudniejsze niż na przykład zrobienie jakiegoś pranka komuś, tak? Wpuścić psa w przebraniu na przykład. To będą rzeczy no, nudniejsze, <laughs> ale jak ktoś chce być właśnie na tych rynkach finansowych, no to musi się z tym pogodzić, że tam powinno być nudno. Tam powinno być nudno, systematycznie, powtarzalnie i przewidywalnie, naukowo jakoś, tak? Wtedy właśnie się zarabia, a nie kiedy jest się niecierpliwym, chce się mieć emocje dużo. Jak ktoś chce emocji, niech idzie do kasyna i przegra swoje pieniądze od razu. Jak ktoś chce emocji, to też na Forexie je znajdzie, tylko nie po to powinien tam iść. Ale dobrze, odszedłem od tematu, wracamy do obligacji, więc już za chwilę przełączamy się na mój ekran i pokazuję, co i jak z tymi obligacjami. Zapraszam.